Czy Polacy są bezpieczni w sieci? Ja jestem bardzo ciekaw. Mam nadzieję, że wy również. <laughs> Dobra, oglądamy.
Co to znaczy, że dane są w chmurze?
W chmurze, są w niebiosach. Ja wiem, co to chyba znaczy. To, że są przechowywane na dyskach, nie na dyskach, kurde. Nie na dyskach, tylko na serwerach. Na serwerach wirtualnych? Nie, no nie może być, nie, czekaj, nie może być, nie, no bo chodzi o to, że wiesz, że jak na przykład odpalasz grę czy Steama, nie? To dane są na Steamie zachowywane, na serwerach Steama. Ty, ale jakby takiego fachowego określenia nie znam.
Ciężko mi to dokładnie opisać, ale wydaje mi się, że jakby te dane gdzieś tam wiszą. Konkretnie to nie wiem, może Paweł do, coś większego powie.
Ale gdzie mogą wisieć?
Jak nie wiem, tak najprościej mówiąc, jakby w powietrzu nam w serwerach jakieś wiszą, nie? Nie na urządzeniu.
W powie- A czemu w powietrzu?
W powietrzu, w powietrzu.
No chmura, to tak <laughs> się skojarzyło.
Nie no, jakby ja się zgadzam z nim. Jest, jest to tak na... Bez tej fachowej yy, definicji, wydaje mi się, że jest to ciężko o, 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 określić.
Cześć, z tej strony Adam Drzewicki i dzisiaj sprawdzę, czy Polacy są bezpieczni w sieci.
Jakby opisać. Cześć Adam, siema.
Warto wiedzieć, jak się chronić przed phishingiem, fałszywymi inwestycjami oraz oszustami w trakcie zakupów online. Sponsorem odcinka jest Bank Millennium, który prowadzi kampanię edukacyjną i ma dla Was... A teraz zaczynamy odcinek. Ile cyfr ma kod BLIK?
Eee, raz, dwa, trzy. Raz, dwa. Czekaj, wydaje mi się, że sześć. Sześć.
Sześć.
Sześć, bardzo dobrze.
Osiem.
Wydaje mi się, że cztery.
Dziewięć. Ale nieskończenie wiele?
No nie, nie skończenie, wie? Mhm. To ja dalej przepisuję, dalej wpisuję kod z, nie wiem, z opłaty internetu, z, który wykonywałem trzy lata temu, no.
Wow, wow.
Nieskończenie wiele?
Jak się mówi poprawnie? Wyszukiwarka czy przeglądarka?
Eee, nie, no. Przeglądarka, znaczy obie formy są poprawne. Przegl- w przeglądarce jest wyszukiwarka.
No, ale zależy na co.
Okej, czyli to nie jest jedna rzecz, tak?
No.
A co to jest?
No, wyszukiwarka to jest na przykład Google.
Aha.
I się wyszukuje rzeczy. A przeglądarka to jest y, program, w którym się otwiera strony.
Jakieś przykłady takich programów?
No, Firefox, Chrome.
Tak, e, tak, tak, Google Chrome, bardzo dobrze.
Myślę, że i tak, i tak jest poprawnie, że to bez znaczenia chyba.
To po co dwie nazwy?
Nie wiem, tak jakoś wyszło chyba.
Tak
<laughs> Tak jakoś wyszło. Niedopatrzenie. <laughs> No nie mogę. Tak, tak, no. No jest jak jest, no.
wyszło.
Tak wyszło <laughs> w praniu.
Przeglądarka.
I co to znaczy?
To jest domena internetowa.
No jest wysoko. No jest naprawdę wysoko.
Przeglądarka.
Przeglądarka.
I co to znaczy?
Ty, jacy oni są kurde pewni. A mówią, że młodzi ludzie korzystają z internetu. A widzicie, kłamią.
Nie, przepraszam, wyszukiwarka jednak.
Nie no, chyba przeglądarka. Czy...
No ja bym powiedział przeglądarka.
Przeglądarka.
Ja bym bardziej powiedział, że wyszukiwarka. Wyszukuje się informacje w, w internecie, w sieci, no.
A, że Wyszukujesz informacje, tak? Jakie znasz wyszukiwarki?
Mm, no na przykład Google Chrome, Chrome yy, albo Firefox.
Wydaje mi się, że wyszukiwarka.
Przeglądarka.
I co to jest?
Na przeglądarce możemy <laughs> wyszukiwać yy, różne frazy.
A to nie jest bardziej
Czekaj, przeanalizuj, przeanalizujmy dane.
wyszukiwarka?
No nie, bo mi się wydaje, że yy, wyszukiwarka.
Ważne, żeby być pewnym, <laughs> pewnym swojego zdania. On wie, on, on już, on, do niego chyba już dochodzi, że, że walnął, walnął głupotę, ale trzeba się jej trzymać.
Czyli że, że słowo wyszukiwarka, wyszukiwarka powstała od słowa przeglądarka.
<laughs> No, mamy znawcę.
Tak się daje.
Na tym samym to polega?
To czemu są dwie nazwy?
Zamiennie?
Przeglądarka.
I co to oznacza?
Googlować coś.
Słuchaj, czy kiedyś zdarzyło ci się zgubić kartę kredytową w domu, ale na telefonie działała? I co wtedy warto zrobić?
Czekaj, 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 bo nie zrozumiałem nic.
Kartę kredytową w domu, ale na telefonie działała? I co wtedy warto zrobić?
Say what? Czekaj, zgubić kartę kredytową w domu, ale na telefonie działała. I co warto wtedy zrobić? Nie wiem, kurwa, poszukać jej w domu? Jak ją w domu zgubiłeś, to poszukać ją w domu?
No najlepiej zastrzec kartę. Są też możliwości chwilowego zatrzymania jej działania.
Tak jest. A czemu byś to zrobiła? Czemu byś zablokowała kartę?
No, jakbym ją zgubiła, to bym nie była pewna, czy jest w domu. Więc jakbym gdzieś ją indziej zostawiła, to pewnie ktoś mógłby ją zabrać i wykorzystać.
Dokładnie. Tak jest, bardzo dobrze.
A czy jak w domu, jestem pewien, że w domu zgubiłem, to nic chyba nie robię.
W sumie nic, bo u mnie w domu jest bezpieczna i mogę cały czas skorzystać z niej na telefonie.
No właśnie nie do końca, bo skoro nie możesz jej znaleźć, szukałeś.
No.
To może nie jest w domu.
A, no to czekaj, no to nie, no to ziomek, no to jakby to jest takie branie pod skórkę, no to tak się nie robi. Tak się nie robi. Jeżeli wiem, że zgubiłem coś w domu i mam po prostu chleb i nie mogę tego znaleźć, to po co mam cokolwiek z tym robić? No po co? W jakim celu? Czad, ja tyle rzeczy w domu zgubiłem.
Tyle wartościowych rzeczy w domu zgubiłem. Ja je znajduję po miesiącach, po latach. Ale no... Znaczy, kurde, z drugiej strony rozumiem, nie? Rozumiem, rozumiem jakby ideę, rozumiem narrację. Wydaje mi się, że on po prostu źle, niepotrzebnie to powiedział, że w domu.
Może ci ktoś ją zabrał z domu.
Ja w domu nie mam złodziei.
Ale nie możesz
Sztywny git.
jej znaleźć w domu. Szukałeś parę godzin i nie możesz.
Tak.
Co robisz?
No nic, yy, telefonu używam, kartę.
Tylko z telefonu.
Tak.
No to nie jest do końca bezpieczne.
Nie?
Nie. A co to są
Ty. Ten ziomek jest kocurem. On ma tak wyjebany na tego Adama. No i co? No i co? No i dlaczego? Nie? No ty, nie, dobry ziomek.
ciasteczka?
Pliki, które
Yy, cookie?
No to nie jest do końca bezpieczne.
Nie?
Nie.
Czy nie?
A co to są ciasteczka?
Yy, pliki cookie. Yy, to są dane, yy, dane, które zbiera witryna yy, na twój temat, nie?
Pliki, które y, zapamiętują na przykład, że znajdowaliśmy się na danej stronie. One generalnie sprawiają, że sprawiają, przechowują nasze y, informacje, które tam pozwoliliśmy, żeby były przechowywane, bo zawsze jak wchodzimy na stronę, to wyświetla nam się komunikat, że możemy je zatwierdzić.
Tak, i po co ta strona przechowuje nasze informacje, bądź je sprzedaje dalej?
Żeby, y, znaczy jak zwykle, jak są ciasteczka, to są po to, żeby strona pamiętała, że my kiedyś na niej byliśmy, że się logowaliśmy. Y, no, jeśli sprzedaje dane dalej, no to do firm reklamowych, czegoś takiego.
Czyli żeby ci ten telefon kolejny raz sprzedali, prawda?
Tak.
Na przykład.
Nigdy tego nie sprawdzałem, mój błąd, popełniłem się zawsze sprawdzę, zawsze się to klika, zawsze to wyskakuje na początku strony.
Mhm. No właśnie, wchodzisz na stronę i mówisz, czy akceptujesz ciasteczka. To co akceptowałeś ten cały czas, tyle lat już siedzisz w internecie.
No. No. Bo to było coś z, z jakimś tam zużyciem danych, coś w tym stylu, ale no nie.
I te dane żyją jeszcze, czy co się, co się stało?
No raczej, raczej nie żyją, raczej, raczej, raczej nie żyją.
Nie żyją?
No.
Ja sądzę, że żyją bardzo dobrze i cały czas cię śledzą i cały czas znają coraz więcej twoich preferencji
Aha. O kurczę.
<laughs> Kurwa, wiedzą, że wchodziłem na stronę porno. Wiedzą, że oglądałem gorące mamuśki. <laughs> On jest przerażony w tym momencie. A może nie?
oraz coraz bardziej dokładne
A.
<laughs> No jest gigaczadem ten chłopak.
reklamy ci wyświetlają.
Czy to jest to?
<laughs> Czyli to jest to.
Nigdy się nie za bardzo interesowałem tym.
To na co się godziłeś te wszystkie lata?
No, jestem otwarty, wszystkich przyjmuję do siebie.
<laughs> No nie wierzę w te odpowiedzi, no. Dlaczego oni tak trolują?
Ciasteczka?
Mhm.
Takie po prostu, czy cookies?
<laughs> Cookies to po angielsku, uwaga, ciasteczka.
Ciasteczka.
<laughs>
No ogólnie ciasteczka, no to, to jest wypiek taki.
Aha.
Można upiec ciasteczka.
Można upiec? Jakie lubisz ciasteczka?
Owsiane.
Akceptujesz zawsze?
No, nie mam pojęcia.
A czemu? Słuchaj, na jakimś serwisie sprzedażowym e, ustaliłeś cenę ze sprzedającym i ktoś ci przysłał link do płatności. Co robisz?
Yy, no nie wchodzę w ten link. Nie, nie, nie. Nie wchodzimy w takie linki. Dokonujemy jakby płatności yy, poprzez yy, do, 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 do tą stronę, tak? Aukcyjną. Czy nie wchodzimy w zewnętrzne linki? O, o to chyba bardziej chodzi, tak.
No nie wchodzę w taki link.
Dlaczego?
No bo to niekoniecznie musi to być to link do płatności po prostu.
Tak. Raczej nie jest, prawda?
No raczej nie.
Ra- Raczej nie jest i mogą ci opróżnić twoje całe konto, więc trzeba bardzo uważać, bo to jest czasami dosłownie jedno kliknięcie. Bardzo dobrze.
Najpierw bym wszedł w ten link, sprawdził, o co chodzi.
<laughs> On, on najpierw by się dowiedział, on najpierw by, on najpierw by sprawdził ten link. <laughs> No ten ziomek jest gigaczadem.
No właśnie nie, Nie, nie wchodzi, bo ta osoba może przyjąć właśnie dostęp do twojego telefonu i konta.
Czy lepiej nie? Mhm.
Chodzi o to, że są oficjalne drogi płatności i przez nie tylko płacimy, czy w takich serwisach, czy poza tym serwisem.
Mhm.
A co to znaczy, że dane są w chmurze?
To znaczy, że przechowywane są na serwerze jakiejś większej firmy. Em, na przykład Google może mieć chmurę swoją. To, to są po prostu takie same dyski jak u nas, tylko
O, ja wiem, jak to określić. Dane, właśnie, yy, dane przechowywane yy, na serwerach usługodawców, u których świadczymy, pobieramy usługę. Dobrze? Chyba dobrze, nie?
w znacznie większej ilości skoncentrowane w miejscu. My wysyłamy tam pliki, możemy sobie do nich dojść.
Tak jest, bardzo dobrze. To gdzie one tak fizycznie są? Bo one fizycznie muszą gdzieś być, prawda?
No w tej chmurze.
No ale gdzie jest? Dobra, okej, chmurze.
W tej chmurze.
Gdzie jest ta chmura?
W środku, no, czegoś.
W jakimś budynku, tak?
Nie, no nie.
Nie w budynku?
Nie,
Nie, nie, nie.
Ciężko mi to dokładnie opisać, ale wydaje mi się, że jakby te dane gdzieś tam wiszą.
W kosmosie.
Konkretnie to nie wiem, może Paweł to coś większego powie.
Ale gdzie mogą wisieć?
Tak nie wiem, tak najprościej mówiąc, jakby w powietrzu nam w serwerach jakieś wiszą, nie? Nie na urządzeniu.
W powie- A czemu w powietrzu?
W powietrzu.
No chmura, to tak <laughs> się skojarzyło.
Ale to jak to sobie wyobrażasz, te twoje zdjęcia, gdzie one sobie tak, one są gdzieś poukładane, czy tak sobie błądzą, czy tak latają?
Gdzieś tam siedzą, ale gdzie to nie wiem. No.
Sobie siedzą, tak jak, jak my na ławce, tak?
<laughs> Tak.
No, no, ale to, ta ławka gdzieś istnieje fizycznie, czy, czy to jest wszystko w świecie wirtualnym?
No w świecie wirtualnym chyba, tak myślę.
No, że dane są przechowywane na jakimś dysku internetowym, nie, nie fizycznym.
Co to jest metoda na wnuczka?
O!
E,
<laughs> Mój konik. <laughs> Mój konik. Ja to znam. Yy, wyłudzanie pieniążków. Wyłudzanie pieniążków starszych osób.
Na wnuczka to jest jak e, jakiś oszust w internecie albo w rzeczywistości podszywa się za kogoś z rodziny, e, żeby wyłudzić jakieś korzyści materialne od starszych osób.
Tak jest, bardzo dobrze. Mieszkania dwa.
No to ja, ja babciu może jutro podjadę do ciebie, to byśmy tam, może byśmy jakieś pieniądze podrzuciła, pożyczyła.
No ale co i babcia cię rozpozna, że to nie, nie jesteś wnuczkiem.
No może jest troszkę ślepa?
A jak nie jest?
Aha, dobra, bo, bo myślę, że to, że, że cię rozpozna, że po głosie rozpozna.
To się nie uda.
Metoda na wnuczka to była metoda okradania starszych pań przez domofon. To jest hejka...
Przez domofon?
No oni dzwonili przez domofon, mówią: hejka, to ja wnuczek, coś tam, pożyczysz mi dwie, dwie stówki.
Dobrze, wnusiu, i jak ci kasę przekazać?
Za... Już daję numer konta, babcia. Dziękuję ślicznie.
Ale, a ja się na internecie nie znam. I co teraz?
Teraz zagięłaś mnie, babcia.
A co to znaczy, że dany plik jest zaszyfrowany?
Mm, no, że, no nie. <laughs> Znaczy jakby wiadomo o co, o co chodzi. Yy, że dostęp do niego masz tylko po jakby wpisaniu kodu, klucza, hasła, że jest zabezpieczony, że no, no nie wiem, jak to wytłumaczyć.
Y, No to znaczy, że nie możemy go y, otworzyć, dopóki nie podamy hasła albo szyfru.
No tak, bardzo dobrze.
Może, że nie wiadomo jak, jak się nazywa ten plik, albo że ciężko na, do niego...
Nie, znamy nazwę. Na przykład twoja dziewczyna ma plik zaszyfrowany. Co to znaczy?
<laughs>
Że ma kochanka. Nie, że, że nie masz dostępu, że jest hasło jakieś do niego.
Czekaj, czekaj, co on powiedział?
No ale nie.
Że ma kochanka. Znamy nazwę. Na przykład twoja dziewczyna ma plik zaszyfrowany. Co to znaczy? Że ma kochanka. Nie, że, że nie masz dostępu, że jest hasło jakieś do niego.
Aha, no myślałem, że to on powiedział, dobra.
No ale nie wiem, co to znaczy plik zaszyfrowany. Wiesz, co to znaczy?
My byliśmy trzy lata w klasie informatycznej.
Co wy jesteście w klasie
No byliśmy.
No to niezła klasa informatyczna.
informatycznej? Tak?
Byliśmy, byliśmy w liceum.
Byliście? E, zdawaliście z tego maturę z informatyki?
Ale był COVID ogólnie, nie? Był COVID.
No ale to, to, ale ci co mogliście robić, jak jest COVID? Jeszcze więcej czasu siedzieć przed komputerem. Panowie, no wy akurat nie macie tutaj e, tego, jakiejkolwiek wymówki.
A no sprzedałeś stary, teraz nie?
<laughs> Przyjaciel ci pisze na Messengerze, że wpadł w tarapaty, musi wrócić do domu, potrzebuje pięćdziesiąt złotych, żebyś mu wysłał blikiem. Co robisz?
Już parę razy osobiście zdarzyło się, że ktoś potrzebuje niby z blika pieniędzy, więc e, szczerze bym e, nie wysłał albo potwierdził to jakąś inną drogą.
Jaką?
E, chociażby zadzwonił do tej osoby i spytał się, czy faktycznie e, potrzebuje tych pieniędzy, czy jest to może po prostu nie napisane nawet przez nią.
Tak jest.
No bez problemu mu wysłam. Jeżeli mój przyjaciel, to wysyłam bez problemu, no.
Twój przyjaciel, nie?
<laughs> To jest sztywny gicior, on kumpla nigdy w potrzebie nie zostawi. Dostaje es em es a, ziomek, rzuć blika.
Proste.
No to bez problemu wysyłam.
Ale skąd wiesz, czy to naprawdę jest twój przyjaciel?
No trudno, wkrótce się wszystko wyjaśni, nie?
Ja nie wierzę w tych ludzi. Dlaczego? Oni sobie jaja robią.
No to wysyłam mu te sto złotych, no jeżeli przyjaciel, no to trzeba pomagać jednak.
Bardzo bliski przyjaciel.
No to mu pożyczam tą kasę.
Wysyłam.
Tak po prostu?
No jak potrzebuje, jest to przyjaciel, no to tak.
Pewnie jakby to była taka naprawdę bliska koleżanka, to pewnie bym jej przelała.
Bez telefonu czy po telefonie?
Eee, no pewnie bez, bo to jednak bliska koleżanka.
Jak powinno wyglądać silne hasło?
E, silne hasło.
Osiem.
E, ta, osiem znaków, minimum osiem znaków. E, jedna wielka, e, przynajmniej jedna wielka litera i, i, i przynajmniej jedna wielka litera. E, w sensie, dobra, po kolei. Przynajmniej jedna wielka litera. E, różne wielkości liter, w sensie wiesz, że mają być i duże, i małe litery, o, o to chodzi, nie? I w tym przynajmniej jedna wielka. I cyfry, przynajmniej jedna cyfra i przynajmniej jeden znak specjalny.
Osiem znaków, wielka litera, znak specjalny, cyfra.
Tak, minimum osiem znaków.
Tak, tak.
Im dłuższe, tym lepsze. Masz silne hasła?
Podejrzewam, że tak.
Nie jesteś pewna?
No pewna w stu procentach nie jestem, ale wydaje mi się, że, że jest dość silna.
Ale masz jedno hasło, tak mówisz o jednym.
Jedno wszędzie.
No to giga silne hasło.
Ty masz silne hasła?
No nie za bardzo.
No widać po nim, widać po nim, że hasła, myślenie, cokolwiek nie jest jego mocną stroną.
A masz wszędzie jedno hasło, czy nie?
Nie, kilka.
Okej, no to chociaż coś, ale to warto jednak mieć bardziej skomplikowane.
Tak.
Naszym widzom.
Ludzie chyba najczęściej dają daty urodzenia jakieś, a i do tego jakieś słowo.
Jakie na przykład?
Rzeczy, ogórek <laughs> albo, albo kwadratowe goryle.
Czy ogórek na przykład?
Generalnie to jest złe,
I ziomek w tym momencie zdradził swoje hasła, nie? <laughs> Data urodzenia i kwadratowy goryle albo ogórek. Szukajcie, wpisujcie.
ale w większości mam taki sam.
No ja się nie będę tutaj chwalić, jakie są moje hasła, no na pewno nie są one silne.
Nie, nie są silne?
<laughs> Raczej nie.
Okej, to, to, to polecam, aby były silne. Podaj przykład mocnego hasła.
Duże A, małe C, J, P, sześć, wykrzyknik.
Takie krótkie?
A, A,
Wiesz co, ja kończę streamka, ziomeczku, i y, kończę w sensie ten materiał i kończę streamka i, streamka i uciekam. Może jutro. Może jutro, jak nie zapomnę.
A, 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 A.
A czy wiesz może
Czekaj, co on powiedział? Bo ja czytałem i się nie skupiałem.
J, P, sześć, wykrzyknik.
Y.
takie krótkie?
Ale dlaczego on takie...
Mocnego hasła. Silne? Okej, to, to, to polecam, aby były silne.
Raczej nie.
Podaj przykład mocnego hasła.
A.
Duże A, małe C, J, P, sześć, wykrzyknik.
Takie krótkie?
Raz, dwa, czekaj, ile on tutaj dał? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Nie, no czekaj. A, no tak, jeszcze, jeszcze dwa znaki musi dać, no.
A, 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 A.
A czy wiesz może, co to jest vishing?
To jest jakiś sposób na
Ty, nie mam pojęcia, co to jest. Nie mam pojęcia.
też y, okradanie z informacji osobistych?
Tak, dokładnie, po prostu udawanie innej osoby bądź instytucji.
A, dobra.
I na przykład e, ktoś udaje pracownika banku, mówi, żebyś podał swoje dane.
A, dobra.
To jest rodzaj e, e, dokładnie phishingu, bo to jest voice phishing po prostu. I tyle.
A, okej, dobra.
Do czego służy tryb incognito?
Do tego, żeby oglądać porno.
E, żeby przeglądać e, różne strony i później nie zostawić śladu po sobie w internecie.
I do czego to się naj- najczęściej wykorzystuje?
Oj, e, ja na przykład wykorzystuję, by jakieś e, wyniki meczów sprawdzać albo się logować na
Ty, wyniki mecz. To jest taj, to, to są tajne rzeczy. To nie może nikt, nikt, żaden mieszkaniec mm, jego lokalu nie może wiedzieć o tym, że on sprawdzał wyniki meczów. No stary, no już wyniki meczów. O tym nikt nie może się dowiedzieć.
Facebooki albo inne takie me- media społecznościowe, kiedy jesteśmy nie w swoim domu, by hasła nie, zap- nie zapisywało.
A, bardzo dobrze. Jest
A, znaczy, no <laughs> jakby bardzo kręcą drogą, widać po Adamie, że też też nie do końca nie do końca był e, zaprzyjaźniony z tą odpowiedzią. No. No naprawdę jest taka... Ej, a to jest ogólnie taka ciekawostka, ostatnio czytałem, że Google Chrome ma zapłacić giga pieniądze właśnie za jakby złe tłumaczenie tego sformułowania y, tryb incognito, że ktoś tam, ktoś tam, ktoś tam zaskarżył Google'a, że wprowadzają właśnie tym określeniem ludzi w błąd, bo to chodzi o to, że te dane są faktycznie, mm, jakby tych danych nie ma, ale nie ma tylko na sprzęcie, z którego jakby przeglądasz, nie? Czyli jakbym ja sobie u siebie odpalił tryb incognito i wszedłem sobie na taką i taką stronę, to faktycznie tego śladu u mnie, u mnie, na tym kompie nie będzie. Ale jakby już w bazach, nie wiem, jakiejkolwiek przeglądarki już będzie ta informacja. A?
Tak, taka ciekawostka.
Zamykasz przeglądarkę i wtedy nie musisz się wylogowywać.
Tak, dokładnie.
Super. Do czego ty korzystasz z wyszukiwarki incognito?
<laughs> Nie mogę powiedzieć.
Nie masz powiedzieć, okej, tajne.
<laughs>
No z niedozwolonych stron różnych.
No, wszyscy używamy chyba do jednego <laughs> tego trybu.
Czyli do, do zakupów online, żeby się ciasteczka nie zapisywały, tak?
Wszyscy wiedzą. E, tak, tak, dokładnie.
Oczywiście. Pamiętajcie, aby dbać o swoje bezpieczeństwo, korzystając z internetu, robiąc zakupy, czy nawet wysyłając pieniądze swojemu znajomemu.
Fajny odcinek.